Hejo, hejo! Zawsze chciałeś grać z kolegami w Minecrafta, ale twój komputer działał, jakby był napędzany przez chomika na urlopie? Nic straconego! Z pomocą przychodzi Vulkan Mod! Kiedyś moje FPS-y wyglądały tak. Ale dzięki Wulkanowi wyglądają tak!
Nice.
Zaciekawieni? Już pokazuję, jak to zrobić. No dobra, to teraz przechodzimy do samej instalacji moda. Najpierw musimy go pobrać ze strony. Link oczywiście będziecie mieli w opisie. Mamy tam wersję podaną, musimy wybrać tą, która nas interesuje. Oczywiście my mamy jakąś taką daleką, daleką stąd, bo hen hen, za górami, za lasami to nagrywaliśmy. Nie wnikajcie. Wybieramy platformę. Oczywiście musimy wybrać Fabric i pobieramy. Nie zwracajcie uwagi na ucięte ekrany, Pan Cernik płakał, jak montował, ok? Następnie musimy przejść na stronę Fabric, pobrać Minecraft Launcher w tej wersji, a następnie po prostu go zainstalować. W pierwszej kolejności, żeby nie było, wchodzimy w instalację Fabric, wybieramy naszą wersję i klikamy zainstaluj. Dobra, jak mamy to wszystko zrobione, no to wchodzimy już do Minecraft Launcher, instalację. Tam mamy już zainstalowany Fabric Loader, ale przechodzimy do jego folderu. Następnie przechodzimy do folderu z modami i przerzucamy nasz Vulkan Mod do tego folderu. No i w tym momencie zdałem sobie sprawę, że o czymś zapomniałem, o czymś bardzo kluczowym. Musimy wejść jeszcze na stronę z Fabric API, które też musimy pobrać. Koniecznie wybieramy tam wersję, wybieramy Fabric i w tym momencie musimy przerzucić nasze API do tamtego folderu z modami, do którego wrzucaliśmy Vulkan. Dobra. Teraz wchodzimy w Minecrafta. Niech się załaduje na spokojnie. Troszkę to potrwa, bo mój komputer niestety jest z drewna. I jak widzicie, nic się nie zmieniło. Ale mniejsza, poczekajcie, bo tutaj trzeba jedną rzecz jeszcze zmienić. Jak widzicie, wchodzę teraz w opcje, ustawienia graficzne i koniecznie trzeba zmienić maksymalne FPS-y na maksa. Wow, ja pierdzielę, nie wierzę. Ile? 800 FPS-ów? Okej, dobra, teraz to już mogę sobie pograć na spokojnie, nie to co wcześniej. Także jak widzicie, wy też możecie sobie zagrać w super FPS-ach. Wystarczy zainstalować jedną rzecz, 5 minut i macie kompletnie nową grę. Dzięki za oglądanie, mam nadzieję, że wam się podobało i widzimy się już w następnym odcinku. Hejo!